Jezus. Tak to było. Uhuhuhu, gdzie to teraz było? Tutaj to było. Gdzieś na pewno to było. Weź to teraz szukaj, stary.
Znacie hasło?
Jezus Maria, przecież znam hasło. Jest tutaj. A. Jak zawsze zgadłem.
Moja ciotka powiedziała, że wyczarowałeś w pełni cielesnego patronusa. Czy to prawda?
Tak, to jest jeleń.
Kurczę, Harry, nie wiedziałem o tym.
Może nauczysz nas Expecto Patronum?
Dobra, żeby wyczarować silnego patronusa, pomyślcie o czymś przyjemnym. Róbcie to, co ja. Expecto Patronum!
Jest, łoś wyszedł.
To Umbridge!
Jak nas znalazła?
Nieważne! W nogi!
Harry?
Na co czekacie? W nogi!
Doczekałeś się, Potter!
Levicorpus!
No, tego pojedynku za ciula nie da się wygrać.
Protego! Rictusempra! Drętwota!
Znaczy, no może i nawet się da, ale finał musi być ten sam. O.
To on! Wspaniale, Draco, wspaniale! 50 punktów dla Slytherinu! Zaraz go stąd zabiorę!
<laughs> Przepraszam, Harry. Przepraszam.
Wszystko się wydało. Czy chce pani mojego przyznania się?
Profesorze, nie!
Cicho, Harry! To ja kazałem Harry'emu założyć tę organizację i tylko ja jestem odpowiedzialny za jej działalność. Ale obawiam się, że nie odejdę w spokoju.
Flamingo. Masowa ucieczka z Azkabanu. Umbridge dyrektorem Hogwartu. Aha.
Przynajmniej profesor Snape zobaczy, jakim naprawdę Potter jest.
Harry!
Co się stało?
Przyszli po Hagrida, jacyś czarodzieje z ministerstwa i Umbridge.
Co?
Nic mu się nie stało?
Hagrid uciekł, ale profesor McGonagall próbowała mu pomóc. Jest ranna.
Musimy coś zrobić.
Trzeba sprawdzić w chatce Hagrida, czy nie ma tam dowodów, że... No wiecie, odwiedził olbrzymy na polecenie Dumbledora.
Okej, to mamy iść teraz do Hagrida, tak? Znaczy do chatki Hagrida. To jest na C. I tak, w książce to było trochę inaczej pokazany właśnie ten atak na Hagrida. W książce to było napisane tak,
Porozmawiajmy z tymi portretami.
Nie, muszę umyć głowę.
Hej, Harry!
że
Musimy się dostać do chatki Hagrida.
to podczas sumów z astronomii, kiedy oni właśnie w nocy byli,
Przykro mi z powodu Cho.
Ta.
wpakowało się do nich
To nie była wina Cho.
Kotlety z sosem.
chyba, no wiem, że paru z Ministerstwa Magii i Umbridge, no i strzelali w tego,
Pyszności. Ale jestem zmęczony.
strzelali w Hagrida, ale Hagrid jest
Witam.
Cześć.
półolbrzymem, więc jest odporny na magię, na drętwotę szczególnie. I no i kieł dostał, to wziął kła i uciekł. A McGonagall chciała mu pomóc, to dostała 4 drętwota w serce. 4 bodajże. No jakoś tak. 4, załóżmy, że 4, no i no żyła.
Musimy się dostać do chatki Hagrida.
Ale przeżyła, ale no do końca książki już o niej słuch zaginął. No więc tak. No i na koniec książki oni nie mieli w ogóle punktów Gryffindoru.
Chodźmy do chatki Hagrida.
Okej. Czyli będzie chyba pojedynek.
Coś się Potter nie spieszył. Co teraz zrobisz bez kochanego profesorka, Potter?
Co ty tu robisz, Malfoy?
Przyszedłem świętować tak jak ty, Potter. Zawsze wiedzieliśmy, że ten dureń to żaden nauczyciel. W końcu ktoś ważny zdał sobie z tego sprawę.
Nie pozwalaj sobie, Malfoy.
Musieli wysłać kilku czarodziejów z ministerstwa, żeby pomogli profesor Umbridge. Ten głupi półolbrzym mógłby nie zrozumieć, co to wypowiedzenie.
Już po tobie, Malfoy.
Ron, nie! Szybko, musimy mu pomóc!
O, jestem Potterem.
Levicorpus!
Rictusempra!
Protego! Expelliarmus!
Protego!
Hej!
Okej, jednego się pozbyliśmy. O.
Przestań znęcać się nad słabszymi!
Drętwota! Expelliarmus! Protego! Petrificus Totalus!
Okej, kolejny padł. No nie, nie padł, żyje.
Uwaga! Protego!
O, został Malfoy, o Jezu, zaraz ja sam padnę. No wstawaj, Potter.
Zapłacisz za to! Szkoda, że nie mam lepszej różdżki. Daj spokój!
Bijcie go tam.
O.
Myślisz, że jesteś taki mądry, co, Potter? Czasy się zmieniły. Zabrali nawet McGonagall prosto do świętego Munga na oddział dla wariatów.
Najpierw Dumbledore, a teraz Hagrid i McGonagall. Co my teraz zrobimy?
Musimy coś zrobić. Trzeba jakoś przeszkodzić Umbridge. Poszukajmy pozostałych. Pokażemy Umbridge, kto tak naprawdę rządzi w Hogwarcie.
O. To jest niedaleko. Dobra. Colin. Czyli będziemy irytować Umbridge. I like it, bitch. Lebeta. Ale to nic, to nic. My tylko dokuczamy nauczycielowi. To jest w ogóle normalne. Znaczy dyrektorce teraz. No i w sumie nauczycielce obrony przed czarną magią, bo i tym, i tym jest. Ale okej. Aha, nie, tędy, tędy. Tędy jest do sowiarni. No i to będzie ciekawe. Do góry bijać. Jezus Maria. Przydałoby się zniszczyć ten.
Harry! Harry! Tutaj!
Cześć, Colin. Wszystko w porządku?
Nie, nie mogę rzucać czarów, których nas nauczyłeś. A chciałbym. Wtedy pokazałbym tej głupiej brygadzie inkwizycyjnej. Wiesz, że oni donoszą Umbridge na kogoś, nawet gdy ten niczego nie zrobił?
Wiem, o czym mówisz, Colin, ale...
Chcę z nimi walczyć tak jak ty! Lub Ron, lub Hermiona! Fred i George powiedzieli, że mogę. To oni dali mi te pudełka czekoladek i kazali je wysłać członkom brygady inkwizycyjnej. A ja nie mogę dostać się do sowiarni.
Pomogę ci.
Tak? Naprawdę?
Tak. Ale dlaczego Fred i George chcą wysłać czekoladki członkom brygady inkwizycyjnej?
Bo to nie są czekoladki, to są bardzo głośne wyjce. Członkowie brygady inkwizycyjnej otworzą pudełka i będą musieli uciekać przed tymi wyjcami wykrzykującymi różne brzydkie rzeczy. Fred i George zawsze mają genialne plany. Musimy jakoś się dostać do środka.
Kto sadzi te rośliny?
Pomożemy.
Incendio!
Incendio! Może pomóc? To łatwe!
Co nie można się dostać.
Też nie mogłem otworzyć drzwi. Umbridge je zamknęła. Znasz jakieś zaklęcia, które wysadziłyby je w powietrze lub wyczarowały trola do ich wyważenia? Albo...
Nie. Poza tym Umbridge na pewno rzuciła jakiś czar ostrzegawczy na te drzwi.
Ach tak, nie pomyślałem o tym. Chciałem się tam wspiąć.
Dobrze, to ja wejdę. Ty będziesz mi podawał pudełka.
Super, dzięki, Harry.
Ciekawe, jak mam się tam spiąć.
Teraz mugoloznawstwo. Ciekawe, co będziemy przerabiać.
O, dobra, jest dobrze. To jest będzie bardzo, coś czuję, bardzo długi.
Wyobrażasz sobie upadek z tak wysoka? Super! Lecisz sobie jak ptak! A się nie zderzysz z ziemią. To nie byłoby już fajne.
<laughs> Ten chłopak mnie przeraża.
Ale będą mieli miny, jak dostaną te wyjce. O to chodzi! Wejdź tam! Krzyknij, jak zejdziesz na dół!
Dobra!
Jesteś tam?
Tak, Colin!
Ja! Udało ci się! Ale to była wspinaczka!
Dzięki! Teraz podaj mi pudełko, zanim Umbridge nas złapie.
Dobra! Wingardium Leviosa! Już!
Wow!
Leci! Dotarło?
Tak! Dzięki!
Fred i George kazali wsadzić pudełka do pustych dziupli. Niektóre są na dole, inne na górze, a jeszcze inne w krokwiach dachu.
Wingardium Leviosa! Dawaj następne!
Dobra, Wingardium Leviosa!
Gniazda na dole!
Wiedziałem, że ci się uda! Nie zapomnij o tych na górze! Wingardium Leviosa!
Okej, no, o, Potter.
Czekam na pudełko.
Świetnie!
Ach, to będzie ciekawe.
Wingardium Leviosa!
Wingardium Leviosa! Dobra, podaj ostatnie.
Jesteś genialny! Wingardium Leviosa!
Następne pudełko, Colin.
Dobra. Wingardium Leviosa!
No ej!
Dawaj następne.
Dobra. Wingardium Leviosa!
Dawaj następne.
Dobra. Wingardium Leviosa!
No już myślałem.
Skończyłem. Wychodzę stąd.
Brawo, Harry! Damy nauczkę brygadzie inkwizytorskiej! Czekaj! Harry! Filch tu idzie!